Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc czterdzieści sześć Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie ustalenia granic niektórych gmin i miast, nadania niektórym miejscowościom statusu miasta oraz zmiany nazwy gminy na podstawie artykułu cztery ustawy jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja tysiąc dziewięćset siedem i zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ustala się granice następujących gmin: punkt pierwszy w województwie lubelskim, w powiecie chełmskim, pięćdziesiąt miasta na prawach powiatu przez włączenie do dotychczasowego obszaru pięćdziesiąt części obszaru obrębu ewidencyjnego, to jest działek ewidencyjnych trzysta trzy o łącznej powierzchni H oraz części obszaru obrębu ewidencyjnego, to jest działek ewidencyjnych i o łącznej powierzchni H z miasta na pramyślnikach powiatu chełm, punkt drugi w województwie małopolskim, a w powiecie nowosądeckim gminy Rytro i gminy Piwniczna Myślnik Zdrój przez włączenie do dotychczasowego obszaru gminy Rytro części obszaru obrębu ewidencyjnego Młodów, to jest działki ewidencyjnej N czterysta trzydzieści cztery oraz części działki ewidencyjnej N o łącznej powierzchni K z gminy Piwniczna Myślnik Zdrój. Część działki ewidencyjnej N czterysta jedenaście wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N czterysta dwadzieścia dwa obręb ewidencyjny Młodów i sześćdziesiąt dwa obręb ewidencyjny Roztoka Ryterska, określonego w układzie współmyślnik rzędnych płaskich prostokątnych pomyślnik o wyliczonych współrzędnych punkt drugi punkt trzeci do punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N czterysta jedenaście i określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych pomyślnik o wyliczonych współrzędnych punkt pierwszy. W powiecie nowosądeckim gminy Piwniczna Myślnik Zdrój i gminy Rytro przez włączenie do dotychczasowego obszaru gminy Piwniczna Myślnik Zdrój części obszaru obrębu ewidencyjnego Sucha Struga, to jest działek ewidencyjnych N siedemset sześćdziesiąt siedem i o łącznej powierzchni K z gminy Rytro. W powiecie wielickim gminy Niepołomice i gminy Kłaj przez włączenie do dotychczasowego obszaru gminy Niepołomice części obszaru obrębu ewidencyjnego Kłaj, to jest działki ewidencyjnej N o powierzchni K z gminy Kłaj, punkt trzeci w województwie mazowieckim. A w powiecie radomskim gminy Zakrzew i miasta na prawach powiatu Radom przez włączenie do dotychczasowego obszaru gminy Zakrzew części obszaru obrębu ewidencyjnego Las Kapturski, to jest działki ewidencyjnej N o powierzchni K z miasta na prawach powiatu Radom, Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik poś. tysiąc czterdzieści sześć.
Tysiąc czterdzieści sześć.
Tysiąc czterdzieści sześć.
Linia podziału działki ewidencyjnej dwieście sześćdziesiąt przebiega od punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt siódmy należącego do działek ewidencyjnych dwieście sześćdziesiąt i do punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt siódmy należącego do działek ewidencyjnych i punkt szósty linia podziału działki ewidencyjnej trzysta dwadzieścia trzy przebiega od punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt siódmy należącego do działek ewidencyjnych trzysta dwadzieścia trzy i do punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt siódmy należącego do działek ewidencyjnych trzysta dwadzieścia trzy i punkt pierwszy linia podziału działki ewidencyjnej dziewięćset sześćdziesiąt siedem przebiega od punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt piąty w kierunku południowo-myślnik wschodnim do granicy z działką ewidencyjną i dalej w kierunku północno-myślnik wschodnim wzdłuż granicy z działkami ewidencyjnymi i punkt trzeci linia podziału działki ewidencyjnej przebiega od punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt piąty należą myślnik do działek ewidencyjnych dziewięćset siedemdziesiąt i do punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt piąty należącego do działek ewidencyjnych dziewięćset siedemdziesiąt dwa i punkt czwarty linia podziału działki ewidencyjnej przemyślnik biega od punktu granicznego o identyfikatorze o punkt drugi w kierunku północno-myślnik zachodnim do punktu granicznego o identyfikatorze punkt drugi punkt piąty Dziennik Ustaw myślnik P myślnik P O S tysiąc czterdzieści sześć. Linia podziału działki ewidencyjnej tysiąc sto pięćdziesiąt siedem przebiega od punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt trzeci punkt czwarty do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt siódmy punkt drugi punkt siódmy linia podziału działki ewidencyjnej przebiega od punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt siódmy punkt drugi do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt piąty punkt ósmy punkt czwarty linia dziennik ustaw myślnik sześć myślnik P O S tysiąc czterdzieści sześć podziału działki ewidencyjnej przebiega od punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt piąty punkt ósmy do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt szósty punkt piąty linia podziału działki ewidencyjnej przebiega od punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa sześć współrzędnych punkt szósty do punktu granicznego oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt dziewiąty należącego do działek ewidencji myślnik N. czterdzieści jeden i punkt drugi linia podziału działki ewidencyjnej sto siedemnaście przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt dziewiąty należącego do działek ewidencyjnych N i do punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt dziewiąty należącego do działek ewidencyjnych N i punkt piąty w województwie śląskim, powiecie tarnogórskim, gminy o statusie miasta Radzionków i miasta na prawach powiatu Piekary Śląskie przez włączenie do dotychczasowego obszaru gminy o statusie miasta Radzionków części obszaru obrębu ewidencyjnego Piekary Wielkie, to jest działek ewidencyjnych N i oraz części obszaru obrębu ewidencyjnego Piekary Wielkie, to jest działek ewidencyjnych N i o łącznej powierzchni H z miasta na prawach powiatu Piekary Śląskie. Paragraf punkt drugi z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nadaje się status miasta miejscowościom. Punkt pierwszy Janów Podlaski myślnik w gminie Janów Podlaski, w powiecie bialskim, w województwie lubelskim. Punkt drugi Stanisławów myślnik w gminie Stanisławów, w powiecie mińskim, w województwie mazowieckim. Punkt trzeci Małkinia Górna myślnik w gminie Małkinia Górna, w powiecie ostrowskim, w województwie mazowieckim. Punkt czwarty Starosielbe myślnik w gminie Starosielbe, w powiecie płockim, w województwie mazowieckim. Punkt piąty Branica myślnik w gminie Branice, w powiecie włóczyskim, w województwie opolskim. Punkt szósty Janów myślnik w gminie Janów, w powiecie częstochowskim, w województwie śląskim. Paragraf punkt trzeci z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Linia podziału działki ewidencyjnej dwadzieścia przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem do punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych pomyślnik strefa osiem o współrzędnych punkt czwarty punkt siódmy punkt ósmy linia pomyślnik działu działki ewidencyjnej przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów dziennik ustaw myślnik siedem myślnik P O S tysiąc czterdzieści sześć i budynków identyfikatorem d punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych i do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt dziesiąty punkt szósty punkt pierwszy linia podziału działki ewidencyjnej przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem d punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencji myślnik dwieście sześć i do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt czwarty punkt szósty punkt trzeci linia podziału działki ewidencyjnej dwieście czternaście przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem d punkt drugi punkt ósmy należą myślnik do działek ewidencyjnych dwieście sześć i do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt czwarty punkt piąty punkt pierwszy linia podziału działki ewidencyjnej sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem d punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych siedemset sześćdziesiąt jeden i do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt dziewiąty punkt czwarty punkt trzeci linia pomyślnik działu działki ewidencyjnej osiemset dwa przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych osiemset osiem i do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt szósty punkt piąty punkt trzeci linia podziału działki ewidencyjnej przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych i do punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych osiemset osiemnaście i punkt dziewiąty linia podziału działki ewidencyjnej dziewięćset pięćdziesiąt trzy przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć i do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt siódmy punkt drugi punkt pierwszy linia pomyślnik działu działki ewidencyjnej przebiega od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt ósmy należącego do działek ewidencyjnych i do punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem D punkt drugi punkt ósmy należą myślnik C do działek ewidencyjnych i punkt drugi linia podziału działki ewidencyjnej tysiąc sto siedemdziesiąt przebiega od punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współrzędnych punkt dziesiąty punkt szósty do punktu określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik strefa osiem o współmyślnik rzędnych punkt siódmy punkt trzeci punkt drugi w województwie lubuskim, a w powiecie strzelecko myślnik drezdeneckim, gminie Strzelce Krajeńskie myślnik miasta Strzelce Krajeńskie przez włączenie do dotychczasowego obszaru miasta części obszaru obrębu ewidencyjnego Licheń, to jest działek ewidencyjnych i o łącznej powierzchni K z gminy Strzelce Krajeńskie. W powiecie świebodzińskim, gminie Górnej Myślnik miasta Górnej włączenie do dotychczasowego obszaru miasta części obszaru obrębu ewidencyjnego Posieczy, to jest działek ewidencyjnych trzysta trzydzieści osiem i o łącznej powierzchni K pięć trzeci powiat mazowieckim, a w powiecie mińskim, gminie Stanisławów myślnik miasta Stanisławów obejmujące obszar obrębu ewidencyjnego Stanisławów o powierzchni K z gminy Stanisławów. W powiecie ostrowskim, gminie Małkinia Górna myślnik miasta Małkinia Górna obejmujące obszar obrębu ewidencyjnego Małkinia Górna o powierzchni K z gminy Małkinia Górna.
Część działki ewidencyjnej wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt spusty punkt piąty punkt spusty do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik wyliczonych współrzędnych. Punkt drugi część działki ewidencyjnej sto siedem wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego na myślnik leżącego do działek ewidencyjnych sto jedenaście i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt czwarty punkt piąty punkt dziewiąty do punktu granicznego należą myślnik do działek ewidencyjnych osiemdziesiąt siedem i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt drugi punkt trzeci punkt piąty. Część działki ewidencyjnej sto dwadzieścia pięć wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów, punkt dziewiąty punkt drugi do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik wyliczonych współrzędnych punkt trzeci punkt siódmy punkt trzeci część działki ewidencyjnej sto pięćdziesiąt cztery wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt czwarty punkt czwarty punkt dziewiąty do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik wyliczonych współrzędnych punkt pierwszy punkt spusty punkt drugi część działki ewidencyjnej wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych sto dziewięćdziesiąt siedem i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt ósmy punkt drugi punkt spusty do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik wyliczonych współrzędnych punkt czwarty punkt dziewiąty część działki ewidencyjnej dwieście wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych dwieście siedemnaście i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt trzeci punkt pierwszy punkt piąty do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik wyliczonych współrzędnych punkt czwarty punkt drugi punkt ósmy część działki ewidencyjnej dwieście trzynaście wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych dwieście czternaście i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt spusty współrzędne punktów punkt siódmy punkt trzeci punkt siódmy Do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik o wyliczonych współrzędnych punkt ósmy punkt czwarty punkt szósty część działki ewidencyjnej dwieście trzydzieści cztery wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N trzysta trzydzieści trzy oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt piąty punkt piąty do punktu granicznego określonego w układzie współrzędnych płaskich prostokątnych myślnik wyliczonych współrzędnych punkt czwarty punkt pierwszy punkt ósmy część działki ewidencyjnej dwieście sześćdziesiąt jeden wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N dwieście pięćdziesiąt dwa i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt siódmy punkt szósty punkt dwudziesty do punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt siódmy punkt szósty. Część działki ewidencyjnej trzysta jeden wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt pierwszy punkt dziesiąty punkt szósty do punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N trzysta sześć i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt siódmy punkt trzeci punkt pierwszy. Część działki ewidencyjnej trzysta siedem wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N trzysta sześć i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt szósty punkt szósty do punktu granicznego należącego do działek ewidencji myślnik N trzysta sześćdziesiąt pięć i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt siódmy punkt pierwszy punkt pierwszy. Część działki ewidencyjnej trzysta trzydzieści pięć wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N trzysta pięćdziesiąt siedem i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt ósmy punkt pierwszy punkt szósty do punktu granicznego należącego do działek ewidencyjnych N trzysta trzydzieści trzy i oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty współrzędne punktów punkt szósty punkt dziewiąty punkt piąty. W powiecie radomskim, w gminie Przytyk myślnik miasta Przytyk przez włączenie do dotychczasowego obszaru miasta obszaru obrębu ewidencyjnego Podgajek Wschodni o powierzchni K oraz obszaru obrębu ewidencyjnego Podgajek Zachodni o powierzchni K z gminy Przytyk, Dziennik Ustaw myślnik dziesięć myślnik P O S.
Część działki ewidencyjnej trzysta czterdzieści trzy wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty należącego do działek ewidencyjnych N tysiąc dwieście pięć i do punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty należącego do działek ewidencji myślnik N tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa i punkt czwarty część działki ewidencyjnej tysiąc dziewięćdziesiąt dwa wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty należącego do działek ewidencyjnych tysiąc dziewięćdziesiąt dwa i do punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty należącego do działek ewidencyjnych tysiąc dziewięćdziesiąt dwa i punkt piąty część działki ewidencyjnej tysiąc pięćset czterdzieści cztery wyodrębniona przez linię biegnącą od punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty należącego do działek ewidencyjnych czterysta dziewięćdziesiąt cztery obręb ewidencyjny Czepurka i pięćset siedemdziesiąt siedem obręb ewidencyjny Ponik do punktu granicznego, oznaczonego w ewidencji gruntów i budynków identyfikatorem punkt drugi punkt szósty należącego do działek ewidencyjnych tysiąc czterysta dwadzieścia siedem i punkt ósmy paragraf punkt czwarty z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie nowomiejskim zmienia się nazwę gminy Nowe Miasto Lubawskie na gminę Bracian. Paragraf punkt piąty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Prezes Rady Ministrów, D T U S.